Uwaga, co tu mamy? Złotóweczka. Proszę Państwa, nowe produkty widzę, wchodzimy. Dobrze, witajcie w kolejnym odcinku z chińskich gadżetów. Tutaj już pokazuję.
Tutaj proszę.
Takie coś kupiliśmy, czekaj, pokaż.
Co takie? Czy jest żelek taki zestaw Haoyang?
<laughs> Dobrze, to więc idziemy otwierać.
Co?
Ty, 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 ty. Dobrze.
Anyway, idziemy.
Idziemy. Dobra, Adam, przedstaw się teraz, dawaj. Mamy jakby co teraz gimbala, więc będzie nam trochę inaczej. Dawaj, przedstawiaj się, Adam.
Siema, z tej strony Lego Karol Studio. Dzisiaj będziemy robić crash test. Tylko te rzeczy.
Ale nie wiadomo, czy crash test, bo może wam rozdamy też te rzeczy.
Niektóre.
Niektóre.
Może.
Ale się zobaczymy, jak one będą wyglądały, czy się nadają w ogóle do wysyłki, czy się nie rozwalą podczas jazdy Pocztą Polską, która wjedzie rok.
To wyślemy.
Dobrze, zobaczmy.
To wyślemy.
I bo poprzednim odcinkiem wbiliście ponad 10 łapek, 11 nawet, czy już 13 nawet może.
Na pewno.
Nawet dla Adama wbiliście łapkę. No i więc dzisiaj kolejny odcinek z chińskich gadżetów. Oglądajcie do końca, subskrybujcie.
Czekaj, wytnij to.
Lajkujcie i oglądajcie do końca.
Czekaj, <laughs> jeszcze raz.
Chodź, na razie wszystkie rzeczy wam pokażę, jakie są. Mamy mamy MMS-a, podróbkę Lego Combine. <laughs> To jest Combine?
Haoyang.
Ale to jest Combine napisane. Czekajcie, bo coś się...
To jest kombajn.
<laughs> Chciałem nagrać nową reakcję. Tutaj mamy jakieś Frozen i pistolet, który wczoraj straciliśmy i wiecie czemu.
To będzie się kamerowało.
Halt, bo się rozwaliło opakowanie.
Oddal się tam!
Gościu działa jeszcze. No więc tak to było z tym pistoletem. No i teraz otwieramy.
Bloku.
15 łapek, no to zrzucamy.
Okej.
Dobrze, no to ustaliliśmy teraz z Adamem, że jeśli wbijecie pod tym filmem ile Adam łapek,
15 łapek w górę.
to robimy coś niesamowitego. Jo, to jest niesamowity odcinek, prawda Adam? To będzie naprawdę niesamowite.
Ło, tak.
Kupimy rzeczy kolejne w złotóweczce i będziemy zrzucać z tego oto balkonu na ziemię. A tu jest wysokości ile gdzieś, Adam? Z 6 metrów?
Bez przesady.
5?
2,
No jak to dwa gościu, skoro...
2, 3.
No z 4 na pewno jest.
Może, nie wiem. Nie znam się.
Zobaczymy jutro. Odstawiliśmy gimbala, bo tak jest łatwiej troszkę nagrywać, bo gimbal jest bardziej do filmów.
Tak.
Więc zacznijmy. Teraz ja otwieram i wybieramy, może losowanie robimy. Enedu, Rike Saketor, kurwa.
Dobra, inaczej.
Deus, Deus, Kusmateus i Molere, jego box. Slime.
Ja chciałbym tego slime'a właśnie scratch testować.
Ale ja otworzę, dobra?
Dobra. Ty otworzysz, ja scratch testuję, ale wolałbym losowanie zrobić takie, że wybieramy sobie dwie rzeczy.
Więc... Okej. No. No dobra, mów szybko.
Dobra, nieważne, to pomysł.
<laughs> Dobra, wytnie się. Nieważne.
<laughs>
Nagrywasz? Dobrze, więc teraz otworzymy tego slime'a MMS-a. Też był taki slime w jakiejś beczce. Pamiętasz, Adam? On był w takiej samej cenie za złotówkę. A i właśnie ceny jeszcze.
Coś tam chyba było.
To kosztuje 2 zł, za 2 zł to kosztowało. To kosztowało złotówkę, to złotówkę i to też złotówkę. I teraz otworzymy tego slime'a, jest problem, bo tu jest jakaś taśma, która jest przyklejona jakimś klejem. Chyba. I jeszcze... No i był jakiś slime w beczce i go... Oż! Ty mor. Nagrywaj reakcję. Jezu, fu! Co to jest? Co to jest? Fu, jak to nieprzyjemne. Adam, tego na pewno nie będziemy rozdawali, jak już to kupimy nowe.
Chwila, wait.
<laughs> Czemu w tym jest jakiś robal? Dotknij się tego. Jakie to jest nieprzyjemne. Adam, ja tego nie chcę.
No.
Wypadł. Jezu, to nie powinno kosztować złotówkę. Dobra, już trudno, źle zamknąłem, wal. Skończ nagrywać. Dobrze, udało mi się zetrzeć tego slime'a z rąk. Jak widzicie, tak to wygląda. I nie ruszam tego, Adam, masz crash test, możesz sobie zrobić, jak chcesz. Będziesz crash testował to, ja tego nie chcę.
Dobra, mogę zrobić.
I teraz, Adam, wybierz sobie rzecz, którą chcesz. Wyliczanka.
Cześć, to znowu ja. Spodziewaliście się tego. Okej. Zrobię to inaczej.
No.
Do 10. Nie. Żeby było nieparzyście do 13, okej.
A w ogóle nie było w sklepie tej figurki, co ostatnio, wczoraj recenzowaliśmy.
Nie było. Tylko to Frozen.
No, takie Frozen jakieś.
Do 15.
To się nazywa Frozen.
Nie, do 13 liczę.
To się nazywa Frozen.
Frozen. To jest M.
No wiem, mówię.
A. Nieważne, jestem głupi.
Dawaj wyliczanka szybko.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa na trzy na. Aha, to 13. Ja wiem.
Masz tu, Adam, pamiętaj, tu masz z boku.
Tak, pamiętam.
I otwieraj. Przejście. Dobrze, Adam, otwieraj.
Już sobie zacząłem.
O, już otworzył. Co to, co to, co to, co to, co to jest?
Oh yeah, ja chyba nie wiem kto. To jest Mini Mike.
Czemu? Nie wiem.
Nie, teraz nie rzucamy. I co jeszcze mamy w środku?
Dobra.
A oczywiście karty z oczywiście tej samej produkcji.
Jest! Mam główną postać!
Pewnie w każdej jest taka sama, okej. Takie same karty. Jakieś takie mamy, oczywiście tutaj jakiś oryginał, że niby takie świeci się. I tak to wygląda. A jeszcze jedno wam pokażę.
To jest chyba oryginalne.
Ej, co? Jak to jest wycięte? Dobra, czekajcie, jeszcze wam coś pokażę. Patrzcie, czekajcie. Jak widzicie, mamy jeszcze z wczoraj tą figurkę i okazało się, że głowa też się odczepia. No i dobrze, no i tej figurki chyba wam nie wyślemy, bo tak ona wygląda i nie jest za fajna, chyba że napiszcie w komentarzach. A jeszcze jedno, bo YouTube włącza komentarze pod każdym filmem, prawie każdym. I pisze komentarze na społeczności. Społeczność jest taka karta.
Idziemy sprzątać?
Oni. Pisze na społeczności albo pod jakimiś innymi filmami, na przykład na Razmix 12 lub inne. Tam gdzie są włączone komentarze oczywiście. Adam ma, gratuluję dla...
Pamiętajcie, zawsze sprzątajcie po sobie, ok?
Kto to mówi?
No, a więc... Jest przybliżenie.
Dobrze, teraz Ene due, like fake, terba versus Makedeus, Deus Cosmateus i Molere jego Bucks.
O.
Chyba tak. Lego mojego.
Lego Karol Studio.
3 w jednym. Mamy taką postać, taką postać albo taką. Oczywiście pewnie... Ło, jest folia. Jest instrukcja.
Wow!
Nie łapię tej instrukcji. Układać teraz, Adam?
Wiesz co, może potem.
Kończę nagrywać. Dobrze, więc ja to zaraz ułożę, ale jeszcze nie wiem, czy wam to wyślemy, bo nie wiem, czy wyślę, to też jest sens wysyłać. Chyba że możemy wam zrobić, że jeśli opiszecie każdą z tych rzeczy, na przykład w trzech słowach, albo którymś z tych rzeczy w trzech słowach, na przykład, nie wiem, śmieszna, fajna, głupia. Znaczy, no nie fajna, ale dobra. Bo nie są fajne. <laughs> No i dobrze, no i wtedy wybierzemy jakąś osobę i ją będziemy polecać na każdym filmie z chińskimi produktami. Bo te filmy mają dużo wyświetleń, dużo łapek, więc polecam. Więc też Adam otwiera.
No to w sumie unboxing mamy już za sobą.
To opakowanie to nawet nie chcę.
Chwila, chwila, chwila. Pomijając pistolet.
Co jest? O, zaparowało od środka.
Wow. Fajny efekt, muszę przyznać.
O, no.
Mi się podoba, jakkolwiek to brzmi.
Czekaj.
Ale...
To jest nakapiszony. Ale pani, dobrze, no to pani mówi, a raczej teraz dzisiaj był pan, ale nie, powinny być tylko kapiszone, ale nie ma tych pasujących i żadne nie pasują prawie.
A więc tak. Ej, ty, mój pistolet.
Kto zapłacił?
Ja... Ty.
Anyway. No zbytnio nie możemy używać tego pistoletu, bo YouTube blokuje zasięgi wtedy, jak jest na filmie pistolet.
Co ty gościu gadasz? Co ty gościu gadasz? Jakie zasięgi? Nawet nie zarabiałem z YouTube'a. Ale okej, dobra. No to Adam tutaj teraz wam pokaże ten pistolet.
No więc można strzelać.
Dawaj, strzel do tego drzewa, czekaj. Czekaj, nagram tak, żeby było. Czekaj.
First person.
W montażu dam, że się pali czy coś. Strzelaj. Wow, wow, gościu, widziałeś to?
Wow, ale to jest fajne.
Ty gościu. Co?
Ej, chwila, chwila, zestrzelę też i ciebie.
Ej, ej, nie strzelaj do mnie, nie strzelaj do mnie, nie.
Chwila, co my robimy? Dobra, tak. I...
Wow, co to było? Dobra.
Wow.
Szybko. Crash test robimy, dawaj, rzucaj tym oto najpierw.
Nie, chwila.
Szybko.
Jeszcze jest taka funkcja. <laughs>
A dobra.
Co?
Daj mi to, to się tak otwiera. Ty, porządny.
To się...
A to daj mi strzelić raz, czekaj.
Okej, spoko.
Dobra, to już się pali. <laughs> W to. Ty gościu. Za teraz naprawdę powaga.
Dobra, teraz już full focus. Pierwszy test. Ja chcę jeszcze coś przetestować. Oprócz tego, że nie mamy tutaj, to odkładamy, potem to posprzątamy oczywiście. BHP.
Aha.
I teraz tak, skończyła wam się amunicja. No, otwieramy magazynek i
Co tam? Tu jest.
no i mamy od razu
Tym, oto. Dawaj, rzucaj spety. Ja to nagram tak, żeby było w slow motion, dawaj. Rzucaj spety, dawaj. Rzucaj szybko.
jak składać broń. Porad. Ale dobra, teraz złożyłem pistolet do
Dawaj, Adam, rzucaj. Czekaj. Rzucaj.
jak shuriken. Można się tego było spodziewać. Czekaj, zostaw.
Rzuć spety jeszcze, dawaj, rzucaj spety, szybko. <laughs>
Demet. Chwila. Jeszcze raz, replay.
Pa.
Ja już dzwonię po ekipę sprzątającą.
Ej. Tego typa nie da się zniszczyć. Nie. Nagrywaj. Czekaj chwilę.
Co już?
Nieważne, bo pobrudzimy. Dobra. Rzucam. Nagrywasz? Nagrywaj to bardziej.
Nagrywam.
Wiesz. Nagrywasz to, ten...
Zrób to w slow-mo jeszcze.
Dobra, wiem.
Proszę państwa, tutaj jak widzicie głowa mu odpadła, jak w każdej figurce. Dawaj. Ty, dobry jest, dobry jest.
Ale patrz, kamuflaż ma.
<laughs> Co?
No, nie widać go było tutaj.
Głowę to oczywiście potrzebujemy. Nie ma. Ale siadł.
Czy ja dobrze zrozumiałem?
Dawaj, dobra. Kolejną rzecz, teraz Adam crash testuje slajma. Na bok, bo on się w ogóle nie nadaje. W następnym odcinku rozdamy. Walaj go, ale crash test. Ale go to co, gościu?
No co? Pudełko.
Wywalaj. Idziemy dalej, szybko. Gdzie to kółko upadło? Nieważne, dobra. Adam tutaj tego slime'em się bawi, jak już widzę się zapoznał z tym robaczkiem.
Nie.
<laughs> Ale zobaczmy tą główkę, tak z ciekawości.
Wyciągam go dopiero.
Adam, oceń tą główkę. Tutaj, bo zoom, ten, fokus.
Moim zdaniem jest ona rodem z Team Fortress.
Główka gracza, daj mi ją.
Pozdro dla Mateusza.
Poleciała. No i teraz...
Pozdro dla Mateusza, jeśli rozumiesz. Hashtag scout.
Aha. On ogląda nas?
Chyba tak, nie wiem.
A.
Odezwij się w komentarzu.
No dobrze, no to może poskładamy jakoś w gówno.
Jezus Maria. No to tak, a propos tego slajma.
<laughs>
Można ukraść komuś rzeczy.
Co to jest w ogóle? A czekaj, a jeszcze jedno, patrz, crash z tego można. Oła! Dobrze, kończymy odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie nowe filmy. Jutro, jeśli będzie 15 łapek, nagrywam kolejny odcinek z chińskich gadżetów. Piszcie w komentarzach, możemy was polecić. Elo! Adam.
Subskrybujcie kanał.
Pożegnaj się.
No to tak. Posprzątamy to.
Nie no, posprzątamy spokojnie, my nie jesteśmy tacy.
A więc tak.
Nie jesteśmy tacy.
Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie.
Nagrajcie nowe filmy.
Oglądajcie poprzednie filmy.
No dobrze, więc dzisiejszy film z Adamem był taki krótki. A czy no nie wiem, czy krótki, bo jeszcze nie wiem ile trwa. Ale... Znaczy, no bo nie mogę chodzić, bo tu są te kroki, są pod ochroną, widzę. No i dobrze, no i jeśli chcecie kolejny odcinek z takich chińskich gadżetów i z chińskich gadżetów, które będziemy rzucać z dachu, to napiszcie, musicie zrobić 15 łapek. Więc trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, pa.